Wiecie, dwie takie koleżanki spotkały się <laughs> na jarmarku i ona mówi: jeny, Lenka, jak ju ce długo nie widzã, co të pòrôbiôsz, dze të sã òbrôcôsz? Ona mówi: no wiesz, ja teraz tak nie mogę wychodzić, bo ja muszę te pilnować te moje wnuki, ale tak jeszcze nie mogę, a z tym moim starym to nie do wytrzymania. On jak gdzieś idzie rano, to idzie do jednego garażu, piwko wypije, wtedy z drugim kolegą piwko i on przyjdzie narąbany i tylko telewizor włączy i za chwilę on le... No i o, widzyta, wa, ò nie mie na złosc to wëłączëlë. A ona mówi: wiesz co? Ja już mam z tym chrapaniem skończone. Jak ty to zrobiłaś? Słuchaj, ja mam w lodówce taki stary ser. Jak on mi chrapi, ja mu le ten ser położę na pierś, on raz zaciągnie, drugi i je koniec z chrapaniem. Lenka kùpia sér, pòłoża gò na òkno, żebë òn tak kąsk zesmiardnął. Le Klemens przëchôdô narąbóny, le uu, w òczë. To jak jô tak robiã, aha, të to sã wëłączi, no jo. Tam mòże pilot pewno. A òn przëszedł, òna czëje z kùchni, że òn ju chrapi. Òna le mù ten sér z òkna, bò òn na òknie béł, żebë òn zesmiardnął. Òna mù gò pòłoża na piers, a Klemens tak rôz zacygnął, drëdżi rôz. Mówi: Lena, jes të znów òdkrëtô. Więcej spada, ale to nie jest do śmiechu, ale wam powiem taką przygodę. Kiedyś lecieliśmy do Gruzji na festiwal, no i taki Anteneusz, też jeden silnik uległ, uległ awarii, no i kapitan tego powietrznego statku zakomunikował nam, że będziemy chyba lądować awaryjnie na którejś z łąk. Proszę państwa, w Gruzji jest bardzo dużo łąk, gór i łąki są. Można awaryjnie śmiało wylądować takim Anteneuszem. To bardzo łatwo się by wylądowało. A moja koleżanka, co siedziała z boku, wyciąga z torebki szminkę, poprawia so peseczk, w szpiglu łeczka. A ja mówię: co ty robisz, dziewczyno? Przecież my się za chwilę rozwalimy, a ty się jeszcze malujesz? Ona mówi: posłuchaj, oni najpierw ratują te najładniejsze. Żynka, ona ściągnęła stringi i mówi: słuchajcie, oni najpierw szukają tej czarnej skrzynki. Miłej zabawy przy zespole.